My love, my touch up above. Play with the one for my love, my touch up above. Play with the one for my.
Co do wczorajszej rolki chciałabym bardzo, ale to bardzo podziękować wszystkim osobom, które nas wsparły, które napisały takie właśnie słowa, których potrzebowałam bardzo w tej trudnej sytuacji. Takie zrozumienie, empatia, też współczucie, bo to była trudna sytuacja nie tylko dla kotków, słuchajcie, ale też dla nas, bo my przeżyliśmy tak naprawdę z nimi rozłąkę, więc to było bardzo trudne i dalej jest. Także czytanie tych wszystkich pozytywnych komentarzy, na których się najbardziej skupiam, jest dla mnie mega ważne, za co Wam bardzo dziękuję. Dziękuję też obrońcom, którzy się za mną wstawiacie. Naprawdę jesteście mega. Dziękuję za wszystko. Za wszystkie w ogóle wiadomości, których dostaję naprawdę mnóstwo. Jest tego setki. Dostaję też mnóstwo Waszych historii. Współczuję bardzo tym osobom, które miały podobną sytuację, albo nawet jeszcze gorszą, bo dostałam też takie historie dość tragiczne, ale już nie będę się w tym temacie rozwijała, bo no nie chcę Was straszyć, bo nie zawsze tak jest. Każde zwierzę jest inne, każde zwierzę inaczej reaguje, niektóre są przyjazne, dobrze nastawione, inne inaczej reagują z różnych powodów, więc tych historii jest naprawdę dużo. Nie chcę tutaj Wam nawet przeklejać tego wszystkiego, bo jest tego naprawdę ogrom. W każdym razie dziękuję, że dzielicie się też swoimi historiami. Mam wtedy takie odczucie, że to nie tylko nam się przytrafiło i jakoś tak łatwiej mi jest to wszystko zrozumieć, że tak się zdarza po prostu. Więc bardzo, bardzo Wam dziękuję, że się tym wszystkim ze mną dzielicie. Oczywiście spodziewałam się też tych nieprzychylnych komentarzy i jakby każdy ma prawo gdzieś tam, nie wiem, mówić, co by zrobił ktoś na naszym miejscu, tylko pamiętajcie o tym, że nikt na naszym miejscu nie był, nikt nie był w naszej skórze wtedy. Najważniejsze w całej tej historii jest to, że zatroszczyłam się i o dziecko, i o koty, bo niektórzy piszą biedne koty, wiecie, że zwierzęta czują i tak dalej. Oczywiście, że czują. Pamiętajcie, że człowiek też czuje. Więc jeśli macie świadomość tego, że zwierzaczki czują, to też wiedzcie, że człowiek również i słowa, które czasami dobieracie w nieodpowiedni sposób, są bardzo krzywdzące. Szczególnie, że naprawdę zrobiliśmy wszystko, żeby kotkom było dobrze i jest im bardzo dobrze. Że czują, to wiem na pewno, ale jedno jest też pewne, że na pewno czują się świetnie, bo oznaką tego jest to, że jedzą, to, że się bawią, to, że jest wszystko z nimi zdrowotnie ok.
Więc są szczęśliwe tam, gdzie są. Nie musicie się o nie martwić, nie musicie pisać, że biedne kotki, bo naprawdę uwierzcie mi, że jest im bardzo dobrze. Wolałabym oczywiście, żeby były tutaj, żeby wszyscy byli, no wolałabym, ale jakby dajcie już spokój z tymi, wiecie, ocenami sytuacji, w której no większość z Was pewnie nie była z tych osób, które się tak bardzo źle wypowiadają. I nie życzę Wam tego, żebyście w takiej sytuacji byli. <clears throat> Po prostu. I naprawdę niektóre komentarze były przyjęciem, że lepiej dziecko oddać do okna życia. W ogóle wow. Ludzie. Ech, no dobra, tyle w tym temacie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za wsparcie.